Drodzy widzowie, Jezus mówi dziś do nieprzypadkowych słuchaczy. Mówi do tych, którzy zapewniali, że Go kochają. Na pytanie jednego z najbliższych, Judy Tadeusza, odpowie tak. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę. Dziś słyszymy często, kochaj jak chcesz. A on mówi, nie, to nie tak. Jeśli zachowujesz moją naukę, wtedy mnie kochasz. Kardynał Sarah zauważa, że miłość bez prawdy jest sentymentalizmem, a prawda bez miłości twardością. A Jezus łączy jedno i drugie. I nie zostawia nam cienia wątpliwości, że miłość do Niego to nie jedynie emocjonalna pobożność czy chwilowe uniesienie, ale konkretna wierność Jego nauce. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę. To zdanie nabiera szczególnego znaczenia właśnie dziś, kiedy Ewangelia zdaje się coraz bardziej nie pasować do świata. W erze coraz powszechniejszego relatywizmu i własnych wersji prawdy, Ewangelia z uporem przypomina nam, że nie każdy, który mi mówi Panie, Panie, ale ten, kto spełnia wolę Ojca. Jezus nie pyta nas o wiarę tylko. Nie wystarczy powiedzieć wierzę, tak, tak, jestem ochrzczony. Pyta o miłość i to wedle jasnych kryteriów. A ona wyraża się w konkretnych, codziennych wyborach. Franciszek powiedział kiedyś, że chrześcijanin nie może być letni. Letni chrześcijanin to ten, kto zapomniał, co to znaczy kochać naprawdę. To jedno zdanie Jezusa rozdziela miłość prawdziwą od iluzji miłości, wiarę żywą od pustych słów. Jest jak lustro, które Chrystus nam dziś podsuwa. Często miłość kojarzymy tylko z emocją, wzruszeniem, pięknym przeżyciem, a dla Niego ona ma bardzo konkretny wymiar, codzienny i wymagający. Nie polega na wzniosłych słowach, ale na wierności Jego nauczaniu. Także wtedy, gdy jest to trudne, niewygodne i niepopularne. Święty Jan od Krzyża mówił, że będziemy sądzeni z miłości, ale to nie będzie miłość uczuciowa, tylko miłość wierna. Jasne, cenimy sobie naukę Jezusa. Pięknie mówił, promował pokój, był dobrym człowiekiem. Ale jemu nie o podziw chodzi. Mówi wyraźnie, jeśli mnie kochasz, to żyj tym, czego uczę. A żyję Jego nauką, kiedy przebaczam, zamiast pielęgnować urazę. Kiedy dochowuję wierności, nie szukając szczęścia gdzie indziej i z kim innym. Kiedy ważny jest sakrament, a nie tylko obrzęd i tradycja. To trudna miłość, ale prawdziwa. Bo jak mówił ksiądz Piotr Pawlukiewicz, miłość to nie wtedy, kiedy ci się chce, Miłość to wtedy, gdy ci się nie chce, a jednak jesteś. Dziś wielu mówi, wierzę w Boga, ale nie w Kościół. Albo Jezus tak, Ewangelia może, ale bez przesady. Tak tworzymy własną wersję chrześcijaństwa. Wygodną, pasującą, nawet podlizującą się światu, ale oddalającą się od Ewangelii. Jezus nie powiedział, kochaj mnie jak chcesz. Powiedział, jeśli mnie miłujesz, zachowuj moje słowo. Wobec przeróżnych ideologii deformujących pojęcie miłości, tożsamości, rodziny, chrześcijanin, ty i ja, musimy mieć kręgosłup oparty na Ewangelii, a nie na modnych i promowanych trendach.